Siemanko, chciałbyś odebrać takiego Raphinię i takiego Valverde za 4 zł? W takim razie już pokazuję Ci, jak to zrobić. Niestety metoda ta prawdopodobnie działa tylko na komputerze. Jeżeli działa gdzie indziej, to możecie mnie poprawić i możecie mi napisać w komentarzu. Ja z chęcią takie coś przypnę. I tak, jak to robimy? Zaczynamy od wejścia na stronę UFL-a. Ta strona będzie podlinkowana w opisie, jeżeli jej potrzebujecie. Jak nie, to wystarczy wpisać UFL i wchodzimy w zakładkę Zaproś znajomych. I teraz tak, tutaj w tym miejscu macie referral, jak to powiedzieć?
Referral program.
Taką zakładkę do zaproszenia znajomego. Tutaj dostaniecie Raphinię Valverde i nawet dostaniecie stadion Sakura, japoński. Zajebista opcja. Tutaj macie link. I tak, można to zrobić na dwa sposoby. Albo robicie to sami, albo dajecie ten link znajomemu. Ja zachęcam do dania znajomemu. Zbudujmy społeczność w Polsce, zróbmy, żeby ta gra była duża w Polsce, żeby było fajnie dużo graczy, ale jeżeli jesteście sami, zrobię to tak, jakbyście byli sami, ale będę zakładać konto dla kogoś, kto jeszcze nie grał. Po prostu. Kopiujecie sobie tego linka i otwieracie teraz jakąś inną przeglądarkę. W moim przypadku będzie to Mozilla Firefox. Wchodzimy. I tak, odsyła nas od razu tutaj. Akceptujemy wszystko i musimy stworzyć konto. Ja już teraz idę do tej osoby założyć z nią konto i zaraz do Was wracam.
5 minutes later.
Myślałem, że się zapytam.
Ja w trakcie nagrania jestem.
Kinga napisała. No, to dobrze. Możesz to wysłać, że się prawie zesrałem. No, zesrałem się.
Dobra, teraz jak już mamy konto założone przez Was albo założone dla znajomego, musimy sobie coś kupić. No idziemy na najtańszą wersję, na najtańszą opcję, czyli za 99 centów, no plus minus te 4 złote. Można sobie wybrać Blika, różne formy płatności. O, nawet na Bliku jest taniej, patrzcie, 3,80, nie będę musiał na niego tyle wydawać. Kupujemy. Jest kupione. Okej. Podejrzewam, że płatność się już przetworzyła, bo po prostu to coś zlagowało. Wróćmy sobie do poprzedniego okienka i mamy to. Jest My Rewards, Raphinha plus Valverde Bundle. Klikamy Claim i mamy You got reward, this item has been added to your inventory. I teraz wchodzimy sobie do naszego UFL-a i kiedy zaloguje się nasz UFL, mamy oto, otrzymujemy zestaw Raphinia plus Valverde. Zobaczmy sobie te karty. Ja mam już Raphinię w składzie, ale nie w tej wersji oczywiście. I mamy Raphinię bardziej chciałem, przyznam, niż Valverde, bo Valverde też już mam, a z jaką on jest cechą? Wsparcie obrony. Środkowy pomocnik częściej cofa, oszczędza energię i trzyma się bliżej tylnej formacji. Ciekawe, fajne dla defensywnych rozwiązań. Ja mam akurat z lepszą cechą, ponieważ ja mam z tymi dalekimi wrzutami, z katapultą. A Raphinha Elegancki, szybkie podanie z obiegiem, to jest super cecha, super cecha, jeżeli macie skrzydłowego, więc bardzo dwie fajne karty, fajne też na początek. Jeżeli wam pomogłem, jeżeli ten odcinek wam coś dał, kupiliście sobie te karty, pamiętajcie, możecie zasubskrybować, zostawić lajka i dołączyć do grupy na Discordzie UFL Polska, gdzie znajduje się dużo ludzi, którzy wam chętnie pomogą z różnymi rzeczami, a także możecie się tam pochwalić swoimi trafami albo jakimiś fajnymi rzeczami. I to na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!